Tak jak Krzyś zapowiadał, e, przyjdzie czas wakacji i wszystkie rośliny, które cieszyły nasze oko przez jesień, zimę i wiosnę. O właśnie!
Tak zrobią.
Ale mamy kogoś, kto jest mistrzem nad mistrzami, Dawida Oleszko, który powie nam, jak nie zabić własnych roślin.
Dzień dobry. Dzień dobry. No, czasami jest to trudne, czasami jest to łatwe. Ja bym chciał zacząć od rzeczy, które faktycznie mogą się sprawdzić, bo później może nam zabra- zabraknąć czasu.
Mhm.
To jest na system nawadniający, automatyczny system nawadniający, do którego potrzebujemy oczywiście gniazdka elektrycznego, żeby podłączyć sobie taki system.
Mhm.
Tutaj mamy oczywiście kroplowniki, podłączamy sobie to wszystko rzędowo, na przykład, bo, bo opcji z nawadnianiem automatycznym jest bardzo dużo, więc to jest takie jako, jako przykład.
Mhm.
Tniemy sobie rureczkę, dokładamy sobie kroplownik i tak.
A, czyli poczekaj, to tak, czyli że robimy coś takiego, że ten, tutaj mierzymy, że, że wsadzamy tu.
Mhm. Tak. Później docinamy sobie rurkę.
Aha. W jakiej odległości jest?
Tak jak chcemy sobie to zrobić.
No ty tyle, ile, co ile chcesz mieć roślinę.
A. No okej, dobra.
I teraz dokładamy sobie, tniemy rurkę, dokładamy kroplownik.
I dokładamy następny.
Tak. Ważne, żeby te kroplowniki znajdowały się w okolicy podstawy rośliny, nie gdzieś na boku doniczki, bo nam będzie nawadniać bok doniczki, a cała reszta będzie sucha, więc...
I następny. A, czyli im bliżej korzenia, tym lepiej.
Tak, i bliżej podstawy rośliny, tak, łodygi na przykład. Więc to jest jedna rzecz. Oczywiście są tańsze, droższe.
No, no, a ty na pewno coś takiego masz, nie?
Nie, ja czegoś takiego nie mam. Ja mam sąsiadów.
O, i to jest najlepsze rozwiązanie. Ja mam mamę na przykład od tego.
To tak, ale
Znaczy nie tylko od tego, żeby nie było.
I jak ci, i jak? Działa?
Mama działa, działa mama, tak, mama działa.
Działa, mama? A twoi sąsiedzi?
Pozdrawiam mamusię.
e, działa, ma, ma, rośliny miały się świetnie, gdzieś tam podupadły niektóre, ale to i tak jest lepsze rozwiązanie niż miał mi, miałby uschnąć wszystkie, ale nic nie za darmo, e, bo ja muszę zajmować się kotem sąsiadów,
No.
No tak.
więc e, mam gorzej, bo muszę chodzić codziennie.
Handel wymienny.
A, okej.
E,
Słuchaj, ale powiedz mi, e, teraz już poważnie, bo po, poheheszkowaliśmy. Jeżeli mamy taki system nawadniania i jesteśmy w stanie, no nie wiem, wyjeżdżam na dwa tygodnie, ile ja wody dla takich, nie wiem, dwudziestu roślin potrzebuję mieć gdzieś w jakimś wiadrze, bo to musi być wiadro, prawda, duże.
Wszystko zależy, tak, jakiś duży pojemnik, yy, są duże takie baniaki do kupowania na przykład na, na zewnątrz, żeby postawić sobie w ogrodzie, są takie duże, ale nam może wystarczyć koło trzydziestu.
Mhm. Mhm.
Wszystko zależy, jakie rośliny, koło trzydziestu litrów, tak, jakie rośliny będziemy nawadniać, bo to jeżeli będziemy nawadniać rośliny wilgociolubne, one nie mogą wysychać pomiędzy
trzydzieści litrów.
Mhm.
podlewaniami, więc tam cały czas będzie ta woda sobie kapać.
Proponuję wannę.
Mm, tak, tylko trzeba też, czytajmy mm, instrukcje tych wszystkich systemów, bo czasami możemy naciąć się na system. To jest na przykład taki system, gdzie pojemnik musi być niżej niż rośliny, pojemnik z wodą.
Mhm. Mhm.
A,
I tu już się robią cyrki, no bo jak postawić wszystkie rośliny wyżej niż nasz
Tak.
pojemnik.
system, tak.
Słuchaj, a nie można by wstawić do wanny tych roślin?
I?
E, Ale do wanny z wodą?
No, po prostu tak, wiesz, żeby jakoś one miały tak więcej wody.
Nie. Można grupować rośliny i owszem, przygotować możemy sobie rośliny grupując je.
No.
Grupując rośliny, one wytwarzają dookoła tej grupy swojej mikroklimat, czyli podnoszą wilgotność powietrza i przez to ogranicza się parowanie. Więc to pomaga roślinom jakby teoretycznie przetrwać ten okres.
Mhm.
Pod warunkiem, że w łazience ktoś ma okno.
Tak. No ale nie musimy tego robić w łazience. Możemy to zrobić gdziekolwiek, w jakim innymkolwiek pomieszczeniu. Ale co jeszcze fajnie jest zrobić, to cieniować pomieszczenia, czyli już kilka dni przed wyjazdem przysłaniać okna. Nie szczelnie, żeby było całkowicie ciemno, ale cieniować je, żeby one zwolniły metabolizm.
Mhm.
Aha.
Czyli zwolniły swoje wszystkie procesy życiowe i wtedy jest mniejsze zapotrzebowanie na wodę.
Mhm.
Dobre.
Czyli nie nawozić bezpośrednio przed wyjazdem. Raczej wyciszyć roślinę.
Nie, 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 nie.
Mhm.
Tak, trzeba je wyciszyć właśnie przez to cieniowanie. I jeszcze dodatkowa rzecz, przeciągnąć jakby, przeciągnąć podlewanie zaraz przed wyjazdem. Czyli o kilka dni przeciągać podlewanie, żeby akurat nam wyszło podlanie przed wyjazdem.
Przed wyjazdem.
Ale jest mnóstwo gadżetów.
Słuchaj,
Jest mnóstwo gadżetów, to prawda.
one są skuteczne, tak uczciwie. Pokaż te, które na, nam te, które naprawdę są skuteczne. Mamy system nawadniania. Co dalej?
Sąsiedzi.
Tak.
Sąsiedzi, znajomi, rodzina, mama.
Mhm.
Mamy też na przykład um, sznurki kapilarne. Co jest ważne w tym, to jest, mamy różne sznurki, mamy bawełniane, mam, możemy mieć filcowe, możemy mieć poliestrowe. Um, bawełniane są o tyle gorsze, jeżeli długo będziemy je stosować, mogą zacząć pleśnieć nam.
Mhm.
Najlepsze są te syntetyczne, niestety.
No i co ty robisz z tym sznurkiem?
Na, przed użyciem należy zamoczyć sznurek, żeby on już nabrał sobie wody.
Mhm.
Nie na sucho. Oczywiście wszystkie te sposoby, które chcemy zastosować, musimy sprawdzić sobie sami przed wyjazdem, czy to faktycznie działa, czy nie.
Mhm. Mhm.
Żeby, żeby nie okazało się, że zalejemy sobie roślinę już jeszcze przed wyjazdem w ogóle.
Mam zmoczony.
Mamy zmoczone. Wkładamy do pojemnika. Najlepiej, gdyby pojemnik był wyżej niż roślina.
Mhm.
Wtedy grawitacyjnie sobie woda spływa. Nie, nie, nie napotyka żadnych barier. I taki sznurek układamy sobie, wziąłbym jakąś tutaj jakiegoś krzaka.
No, proszę bardzo.
Ten już nawodniony jest automatycznie.
Tak, ten mój drogi, ten to już jest przelany prawie.
Czyli mamy wodę i dookoła podstawy rośliny układamy sobie to i lekko przysypujemy ziemią.
I mamy czegoś...
Mhm.
Tutaj akurat sobie przysypiemy, może się uda przysypać. Pamiętając, żeby nie było żadnych załamań po drodze. Bo jeżeli będzie załamanie, tak jak tu na przykład teraz, tak, to już nie będzie dalej, yy, woda nie zostanie przekazana dalej, więc no
Mhm. To końcówka nam wyschnie.
A, czyli to działa tylko wtedy.
tak, no, to jest najlepsza pozycja dla, tak, najlepsza pozycja dla takiego sposobu nawadniania.
Mhm. E, dobre, dobre,
Aha.
To są,
dobra.
I na jak długo to starczy?
tu mamy tak, w zależności ile wody damy. Faktycznie przesiąka sobie ta woda powoli i to możemy dać sobie dookoła um, takiego pojemnika, wiadra z wodą na przykład, nie wiem, dziesięć roślin.
Mhm.
O, dobre.
I do każdej rośliny taki sznurek. Można, jeżeli nie mamy sznurka, możemy spróbować ze sznurówkami po prostu e, bawełnianymi. Ważny jest materiał, bo takie sznurki pakowne, śliskie, plastikowe,
Mhm.
Nie zadziała.
no nie, one w ogóle nie przekazują w ogóle wody.
Bez. Proszę Państwa, to mnie zaintrygowało, powiem zupełnie uczciwie.
Duża kroplówka z witaminami.
Duża kropluwa, no, z wielką igłą. Tak. E, to, to działa czy nie działa?
Działa w zależności, ile wydamy na taką kroplówkę, bo ten najtańszy niestety, no o pieniądzach się nie rozmawia, ale no ten najtańszy niestety, chodzi o ten system.
Mhm.
To jest typowy system e, kroplówkowy.
Czy regulacja?
Suwakiem, tak, suwakiem sobie em, przyciskamy mm, wężyk i wtedy wody, wody leci mniej.
Mhm. Mhm.
Oczywiście pamiętając, że wtykamy wszystko w okolice podstawy rośliny, nie na boku. Więc może zadziałać, ale wcale nie musi.
Mhm.
Więc sprawdźmy to przed y, użyciem. Rzeczy, które w ogóle według mnie się nie sprawdzają, to na przykład jest miska z, czy tam podstawka z keramzytem, to jest glina wypalana, którą zalewamy wodą, stawiamy na to roślinę i nam woda podsiąka od spodu.
Mhm. Mhm.
No tylko że no, jak dużo musieliśmy mieć podstawkę i keramzytu i tej wody, to działa tak doraźnie.
Tak.
To na chwilkę tylko podziała. Później mamy wszystkie stożki ceramiczne czy z gliny, które działają w ten sposób, że wciskamy taki stożek, tak, przechylamy, to bardzo szybko nabier- nabierze wodę i bardzo szybko tę wodę odda.
A, w butelkę.
W zależności jak, jak porowaty jest materiał, tak szybko będzie nam wodę oddawać.
Mhm.
Jeżeli jest mocno porowaty, to będzie bardzo szybko wodę oddawać. Ja sobie przetestowałem te rzeczy przed programem dzisiejszym. Nie.
A, butelka zeszła.
Nie, nie polecasz.
Tak, bardzo szybko spływa woda.
Bo to się wbija, prawda? To się wbija w ziemię.
Tak, wbija się w ziemię i tak, w dalszym ciągu w okolice podstawy rośliny, nie na boku doniczki. I co jeszcze się może wydarzyć z czymś takim? To się wytworzy nam się podciśnienie w pewnym momencie w butelce. I woda przestanie płynąć po prostu.
Mhm.
Hmm.
Trzeba nakłuć butelkę, żeby było, żeby ciśnienia zewnętrzne i wewnętrzne się wyrównały. Wtedy dopiero będzie przepływ wody. To już się robi mokre.
A do czego używasz tego białego czegoś?
To białe coś to jest hydrożel. Hydrożel, um, większości osobom się wydaje, że to jest bardzo fajny, um, łatwy do użycia produkt. Tak wcale nie jest, bo jeżeli nasypiemy za dużo um, hydrożelu, to nam zacznie rozsadzać ziemię i mamy automatycznie um, motyw przelania rośliny. Jeżeli damy za mało e, hydrożelu, nic nam to nie wniesie. E, Hydrożel potrafi mm, zwiększyć swoją mm, objętość kilkusetkrotnie. Wszystko zależy, z jakiego materiału jest, jest wykonany.
Okej. Bo to hydrożel to po prostu się przemiesza z ziemią, taki, to jest w, w tym momencie jest w postaci stałej, takiej grudki, to się, tak, przemiesza się i w to się, na, że tak powiem, absorbuje wodę w, w środku ziemi i pęcznieje.
Tak, tak, tutaj jest suche bez wody. Tak, i pęcznieje. Następnie tę wodę, wodę oddaje, w, kiedy podłoże zaczyna przesychać. I tylko zadziała wtedy, o ile oczywiście będzie od, mm, odpowiednia ilość tego hydrożelu, ale zadziała też w, wtedy, gdy to będzie wymieszane z ziemią.
Mhm.
Jeżeli my sobie nasypiemy na wierzchu i gdzieś tam wymieszamy troszeczkę z ziemią, absolutnie nie, możemy tylko zaszkodzić.
Sumując, najlepsi są sąsiedzi.
Tak jest.
Tak.
Okej, dziękujemy.
Ale nie, mi ten system nawadniania się bardzo podoba i sznurówka.
No i sznurówka.
Tak.
Ale tak, dwa, dwie metody, czyli system i sąsiedzi.
Sąsiedzi i sznurówka.
Tak jest.
Koniecznie.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.